Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale w imieniu oczywiście Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, dzisiaj w tym filmiku chciałbym poruszyć mm, kwestię trosk, kwestię zamartwiania się. Moi drodzy, nie ukrywam, że dosyć często mnie troski, jakieś zmartwienia dopadają i oczywiście w tym kontekście przychodzą jakieś lęki, obawy, strachy um, o to, co będzie, prawda? Bo, że tak powiem, to wszystko z naszą przyszłością się wiąże, prawda? Więc, kochani, yy, chciałbym na początku odczytać pewien taki artykulik króciutki ze strony Got Questions o troskach, a później przeczytam um, troszkę szerzej podane wersety, które są zawarte w tym internetowym materiale. I to nauczanie robię do siebie i oczywiście, jeżeli chcecie, posłuchajcie, być może coś weźmiecie do swojego serca, do swojej duszy. E, więc, kochani, czytam. Biblia jasno naucza, że chrześcijanie nie powinni się martwić. W liście do Filipian cztery sześć znajdujemy słowa: nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. Z Pisma Świętego uczymy się, że wszystkie nasze potrzeby i troski powinniśmy powierzać Bogu w modlitwie, a nie zamartwiać się o wszystko. Jezus zapewnia nas, że nasz Ojciec w niebie zatroszczy się o wszystkie nasze potrzeby. Ewangelia Mateusza sześć, dwadzieścia pięć do trzydzieści cztery. Z tego powodu nie powinniśmy martwić się o nic. Skoro w życiu człowieka wierzącego nie powinno być strapienia, to jak zatem należy przezwyciężać troski? W pierwszym Piotra pięć siedem otrzymujemy taką wskazówkę. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Bóg nie chce, abyśmy sami nosili ciężary naszych problemów i trudności. W tym wersecie Bóg mówi nam, abyśmy na Niego złożyli wszelkie zmartwienie i troskę. Z jakiego powodu Bóg chce ulżyć nam w naszych problemach? Biblia mówi, że czyni tak, gdyż troszczy się o nas. Bóg troszczy się o wszystko, co ma związek z nami. Żadne zmartwienie nie jest zbyt duże lub zbyt małe, aby on, on nie był tym zainteresowany, aby on nie był tym zainteresowany. Gdy powierzamy Bogu nasze problemy, On składa nam obietnicę, że obdarzy nas swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Filipian cztery siedem.
Oczywiście w życiu tych, którzy nie znają Jezusa jako swojego Zbawiciela, wszelkie zmartwienie i troska będą częścią codziennego życia. Lecz ci, którzy zawierzyli swoje życie i oddali je, aby Jezus je prowadził, On daje obietnicę: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje jest lekkie. Ewangelia Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem do trzydziestu. To tyle, jeżeli chodzi ten, o ten artykuł, moi drodzy. Teraz chciałbym, tak jak wspomniałem, przeczytać kilka fragmentów, trzy, właściwie trzy fragmenty ze, ze Słowa Bożego. Są to fragmenty, które bardzo często są poruszane w kościołach, we wspólnotach i są bardzo ważne, moi drodzy, bo sam wiem z własnego doświadczenia, że kiedy przychodzi troska, jakieś zamartwianie, no to kończy się i pokój Boży, i radość Boża. No i e, przychodzi niewiara, przychodzi frustracja, zniechęcenie. Um, więc, więc zgadzam się z tym, co mówi Słowo Boże, że powinniśmy żyć w Chrystusie Jezusie w taki sposób, no jak mówi Pismo Święte, prawda? Wszelkie troski, wszystko powinniśmy oddać Bogu. Tylko wiecie, fajnie się mówi, natomiast w takim praktycznym, rzeczywistym życiu no, przychodzą różne myśli związane z okolicznościami, czy też z naszym stanem, w jakim się znajdujemy. Pojawiają się różne myśli, które nas obciążają, jakby uwagę naszych serc i dusz kierują właśnie na, na tą rzeczywistość poza Chrystusem. Czyli zamiast żyć w Chrystusie, my zaczynamy zajmować się um, grzechem, zajmować się czymś, o czym Bóg powiedział, że sam się zatroszczy. Więc y, mi się to bardzo często zdarza, więc wiecie, wcale nie jestem idealny, tak jak mnie tu widzicie. Natomiast wiem, że idealny mieszka we mnie. Wiem, że powinienem mu zaufać, jemu się poddać, w nim żyć, na niego patrzeć, a wtedy jakby ten świat i wszystko to, co jest związane z tym światem, um, powinno z mojego serca, z mojej duszy, psychiki w, po prostu zniknąć. No i tego się uczę i między innymi ten temat, tak jak wspomniałem, jest na pewno tematem dla mnie.
I bardzo się cieszę, że dzisiaj deszcz pada i mam czas, wiecie, hmm, na taką dygresję, dygresję i na rozważanie po prostu tych fragmentów, więc posłuchajcie, moi drodzy. W ogóle ten film może was zdenerwować. Powiem wam, że ja jak słyszę, że mam się nie troszczyć, mam się nie lękać, mam się nie obawiać, mam wszelką troskę zło- zło- złożyć na Boga, to, to wiecie, czasami mnie nerwy biorą. Mówię, kurde, to jest po prostu niemożliwe, nie da się tak żyć. Um, trzeba być do takiego stylu życia po prostu idiotą, głupkiem. Um, wiecie, to ten styl życia nie jest stylem życia, w którym ten naturalny stary człowiek, um, grzeszny człowiek um, ma upodobanie. Um, my jesteśmy nauczeni, że mamy zajmować się swoim życiem, że mamy podwinąć rękawy, um, realizować swoje cele, plany i marzenia. Um, jeszcze nam wmówiono, że to się Bogu podoba. Więc kochani, jakby teoretycznie wiem, że to rozwiązanie do mojego życia jest w Chrystusie, natomiast w praktyce non-stop sprzeciwia się temu życiu w duchu człowiek zewnętrzny, człowiek, który jest uformowany przez grzech, przez prawo grzechu i śmierci. Więc to w tym zewnętrznym człowieku, nie w Chrystusie, ale w zewnętrznym człowieku, w nas, manifestują się myśli, które są niebożymi myślami, troski, obawy, lęki i tak dalej, które nie są Bożymi myślami, nie są Bożym planem, Bożą wolą względem nas. Więc kochani, ten temat naprawdę może spowodować nerwy, nie tylko w moim, w mojej duszy, w moim ciele, ale myślę, że hmm, i w waszym ciele, i w waszej duszy. Teraz przeczytam fragment, który wielokrotnie w rozmowach z wierzącymi poruszałem i od razu <laughs> jak uderzysz w stół, to się nożyce odezwą, prawda? Jest takie jakieś powiedzenie. Okej, okay. Kochani, Mateusza sześć od dwudziestu czterech. Hmm. Widzieliście kiedyś lilię? A widzieliście kiedyś ptaki? Na przykład gołębia, wróbla, sikorkę, może dzięcioła i tak dalej, i tak dalej.
Od dwudziestego czwartego wersetu. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Kochani, chciałbym, żebyśmy cały ten film rozważyli w kontekście pierwszego przykazania, które mówi: a z całego serca, z całej duszy, z całej myśli i ze wszystkich sił swoich będziesz wtedy miłował Pana Boga swojego. Więc w momencie, kiedy my nie umiemy tego w praktyce zastosować, to diabeł wykorzystuje tą cielesną naszą naturę z zewnętrznego człowieka i nas bombarduje czymś, co nie pochodzi z Boga. Ok? dwudziesty piąty werset. Dlatego powiadam wam, nie troszcie się o życie swoje, co będziecie jedli albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki niebieskie, że nie sieją, ani żną, ani zbierają do gumien, a Ojciec wasz niebieski żywi je. Czyż wy nie jesteście daleko zacniejsi niż one? A któż z was, troszcząc się, może dodać do swojego wzrostu jeden łokieć? A co do odzienia, czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całej chwale swojej nie był tak przyodziany jak jedna z nich. Jeśli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, czyż nie o wiele więcej was, o małowierni? I nie troszcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać, bo tego wszystkiego poganie szukają, albowiem Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swojego utrapienia. Więc moi drodzy, taki fajny fragment. Oczywiście ja nie będę tu tak mocno rozważał tego fragmentu. Natomiast yy, Bóg wie, że tego wszystkiego do życia potrzebujemy, moi drodzy. Potrzebujemy jedzenia, odzienia yy, i tak dalej. Więc Bóg o tym wie, tylko yy, wiecie, chodzi o to, żeby yy, jednak koncentrować się na Bogu, na Królestwie Bożym yy, i na sprawiedliwości Jego, a Bóg mówi, wszystko inne będzie wam dodane.
Więc Bóg pragnie nas uchronić od takiego sposobu życia, jak prowadziliśmy sprzed, przed nawróceniem. Bo wtedy żyliśmy w jaki sposób? Bo tego wszystkiego poganie szukają. Czyli styl życia grzesznika, poganina, człowieka, który wyraża grzech w swoim życiu, tą grzeszną naturę, zarówno przez własne dobro, jak i zło, które czyni, jest skupione na szukaniu, na szukaniu napoju, odzienia, picia, czyli chodzi o to życie takie, wiecie, na ziemi. Poganin żyje na ziemi i żyje tylko i wyłącznie w oparciu, ma nadzieję położoną w tym życiu na ziemi. Jeżeli taki swój styl życia prowadzi w oddzieleniu od Boga, od relacji z Bogiem, od poznania Boga, od poznania Jego woli do swojego życia, no to prowadzi no, życie, które nie jest zgodne z wolą Bożą. Taki człowiek służy mamonie, służy innemu Panu, służy duchowi tego świata, a nie Chrystusowi Jezusowi. Więc kochani, no właśnie, no właśnie, jesteśmy wychowani w świecie, w którym nauczono nas, że mamy na tym się skupiać, o to troszczyć, o to zabiegać. Jest takie nawet powiedzenie, jak, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, wiecie. Natomiast jak to się różni od woli Bożej? Jak to się różni od takiego Bożego sposobu patrzenia na człowieka? Jak to się różni od tego sposobu życia, do którego Bóg nas powołał? Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Moi drodzy, następny fragment, który chciałbym odczytać, jest z listu świętego Pawła do Filipian, rozdział czwarty, werset cztery do chyba do dziewięć. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Więc moi drodzy, ja bardzo często mam takie okresy, w których się nie, nie raduję, nie potrafię się radować. Jakby presja tego, tego życia, tego co to będzie, no, powoduje, że tracę radość i no i w Biblii nie mogę powiedzieć, że mam problem, prawda?
Więc Bożą wolą jest, abym ja, Artur, abyście i wy zawsze się radowali w Panu. Zawsze oznacza zawsze, kochani. Jeżeli w naszej, w naszym sercu i w naszej duszy nie przejawia się radość Pana, nie, nie przejawia się radość ze zbawienia, no więc, kochani, mamy wtedy problem i powinniśmy to zauważyć i no, coś z tym problemem hmm, zrobić. Skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom. Pan jest blisko. Nie troszcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. No właśnie, moi drodzy, powierzcie prośby wasze Bogu. Jeżeli, jeżeli mam tutaj ołówek i troszczę się ten o, o, o ten ołówek, o odzienie, o napój, o inne sprawy codziennego życia związane z tym życiem tu na ziemi, jeżeli ten ołówek jest tym czymś, tą troską, tą, tą, tym zmartwieniem, to Bóg chce, żebym ja w modlitwie Mu oddał, więc to powinno być tak. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, a w społeczności Twojego Ducha Świętego oddaję Ci tą troskę o mój byt, oddaję tą troskę i przestaję się nią zajmować. Powiedziałeś, żebym Ci oddał, a więc jakby tracę ją z oczu. Um, pragnę się cieszyć i radować zawsze ze zbawienia i z tego, że kiedy szukam Królestwa Boże i um, kiedy szukam Ciebie i wolę Bożą do swojego życia, kiedy skupiam się na tym sprawcy i dokończyciela wiary mojego serca, czyli na Chrystusie Jezusie, to Ty, Ojcze, powiedziałeś, że się o to wszystko zatroszczysz, że te moje sprawy, moje problemy rozwiążesz wedle swojego zamysłu, wedle swojej woli, w swojej zdolności. Więc łatwo się mówi, prawda? Hmm. Te troski tak często wracają, one wracają, wiecie, idziemy spać, one bu, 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 nie? Przyjdzie sen, przyjdzie emocja, przyjdzie jakieś uczucie, wyobrażenie i znowu to wraca i wraca i wraca. Hmm. No właśnie, kochani. Nie troszcie się o nic, ale we wszystkim, w modlitwie i w błaganiach z dziękczynieniem powieź, powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Czyńcie to, czego się nauczyliście i co przejęliście, co słyszeliście i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Więc, moi drodzy, myślę, że ta rzeczywistość, o której teraz przeczytałem, jest tylko i wyłącznie dostępna w Chrystusie, poprzez trwanie w krzewie winnym, poprzez trwanie w życiodajnym duchu, poprzez trwanie w żywym Słowie Bożym, które w nas żyje i w nas trwa. Myślę tu o Jezusie Chrystusie jako um, życiodajnym duchu. Więc um, No, pytanie jest, czy my tak żyjemy, czy to ma zastosowanie w naszym życiu, kochani. A teraz następny fragment, ciekawy fragment z pierwszego listu świętego Piotra, piąty rozdział od sześciu chyba do jedenastu. Ukuście się więc pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Więc zobaczcie, pokora, uniżenie, szacunek dla Boga, ukorzenie się jest rozwiązaniem tak naprawdę, Bożym rozwiązaniem względem nas. Mamy się ukorzyć pod mocną ręką Bożą, aby nas co? Wywyższył. Ja może powiem uzdrowił, wybawił, przemienił, przekształcił do swoich wymiarów. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Więc Bóg ma o nas staranie, moi drodzy, i Bóg wie, w jakim stanie jesteśmy, ale On chce, abyśmy Mu to wszystko oddali, abyśmy Go uznali jako Pana, jako sprawcę i dokończyciela naszej wiary. I skoro On jest Bogiem, Stwórcą i my wierzymy w Niego i w Jego, no po prostu, w, no w to, co potrafi zrobić, prawda? Więc te troski um, powinny być oddane Bogu, moi drodzy. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. E, więc zobaczcie, mm, tu jest mowa o troskach, złóżcie troski. Więc diabeł um, powoduje, że ludzie są pijani troskami, obawami, um, właśnie tymi lękami, um, niewiarą, um, zmartwieniami. Um, po prostu. A Biblia mówi, bądź trzeźwy, bądź trzeźwy, czuwaj, żyj w Chrystusie, trwaj w Chrystusie, wierz w Chrystusa, patrz na Chrystusa, żyj Chrystusem. I wtedy jest ten Boży pokój w sercach i w umysłach naszych. Jeżeli tracimy ten pokój, to znaczy, że diabeł coś w nas wkłada. Bądź w naszej tej, w tym naszym zewnętrznym człowieku się manifestują stare myśli, stare pragnienia, stare lęki, stały, stary program, grzeszny program, moi drodzy. Więc powinniśmy zauważać te rzeczy, bo diabeł tym się posługuje, aby co? Aby nas pochłonąć, aby nas zniszczyć, aby nas oszukać, aby nas zwieść, aby nas w końcu zarżnąć, zabić. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze. W wierze, czyli patrzymy na Pana, oddajemy Mu wszystko, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci waszych w świecie. Więc jesteśmy świadomi, że tak się po prostu dzieje, że są różne doświadczenia, różne myśli, różne stany w naszej psychice, ale tak czy inaczej te zmartwienia powinniśmy oddawać Bogu, moi drodzy, i na tym polega wiara. Wyraz naszej wiary to jest zaufanie Bogu, zaufanie Panu. I w ten sposób, kiedy Mu troski oddajemy, oba, kiedy Mu zmartwienia nasze oddajemy, całego siebie w ręce Jego powierzamy i na tej pozycji później trwamy, to wyrażamy wiarę w Boga, wiarę w Chrystusa Jezusa. Wiarę w to, że jesteśmy usynowieni, że jesteśmy synami Bożymi w Chrystusie Jezusie, że jesteśmy własnością Ojca i że Bóg ma o nas staranie. Na tym polega wiara, moi drodzy. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni na trwałym postawi gruncie. Bóg pragnie objawić swoją naturę, swoje życie, swoją chwałę, swoją moc, swoją wolę w nas, na nas i przez nas. I w momencie, kiedy Mu oddajemy zmartwienia, oddajemy Mu, mu swoje troski, to On się tym zaczyna zajmować. Oczywiście my doświadczamy wtedy swojego rodzaju cierpienia, no bo co? No bo cierpimy, kiedy oddając właśnie Mu te rzeczy, no nie możemy się tym zajmować. Jest to dziwny stan dla nas, no bo co? <laughs> Bo nas nauczono inaczej. Grzech, świat nauczył nas inaczej. I w momencie, kiedy Bogu powierzamy te wszystkie sprawy i samego siebie, to ten stary człowiek, on cierpi, moi drodzy. Ale Bóg daje obietnicę, że po tych krótkich cierpieniach Bóg postawi nas na skale, na gruncie. Jego jest moc na wieki wieków. Amen. Więc moi drodzy, <clears throat> myślę, że tego powinniśmy się uczyć. Myślę, że wiara polega na tym, abyśmy w każdej sytuacji, w każdym położeniu, w którym się znajdujemy, jednak uznawali Pana za Pana, abyśmy uznawali Boga za Boga, abyśmy wyrażali swoją wiarę w Niego poprzez to, że oddajemy Mu troski, zmartwienia, po to, aby te negatywne uczucia, emocje z nas zostały usunięte pod wpływem Jego działania w nas i przez nas. Bożym planem jest, abyśmy żyli w Bożym pokoju, aby nasze serca i umysły były wypełnione po prostu radością, abyśmy mieli tak naprawdę, żyjąc w Chrystusie, taką ucztę w radości Jego, abyśmy się tą radością Jego delektowali, aby ten pokój Boży w Duchu Świętym jeszcze mocniej i bardziej w nas się przejawiał. Więc <laughs> jeszcze raz, jeżeli wypadamy z tego stanu, Jeżeli wchodzimy w stany jakieś depresyjne, nerwicowe, mamy nocki nieprzespane, albo idziemy chodnikiem i skupiamy się na swoim życiu, na naszych celach, planach, marzeniach, albo na tym, co ktoś inny wobec nas zrobił, albo na tym świecie, który jest przecież zepsuty, grzeszny, demoniczny, to, to nie mamy pokoju, to mamy złą perspektywę w naszych sercach, prawda? Bóg pragnie, abyśmy się odwrócili um, od tego grzesznego sposobu życia i zwrócili się do Chrystusa, abyśmy trwając w Nim um, doświadczali tego zbawienia, wybawienia, uzdrowienia od tego grzesznego sposobu życia i funkcjonowania. Um, Bóg pragnie ukształtować nasze serca według swojej woli, nasze dusze, czyli uczucia, emocje, myśli, wyobrażenia, wizję tego, kim On jest, naszą wolę, po prostu zgodnie z tym obrazem, który, no, którym jest Bóg. I to jest ta ścieżka wybawienia, to jest ta skała, to jest ten fundament, to jest ten Chrystus w nas. I to może uczynić, moi drodzy, w nas tylko i wyłącznie Duch Święty. Poddajmy się Bogu w imieniu Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym, a On nas zmieni, przemieni, utwierdzi, postawi na stałym gruncie, na skale. Amen.